Widzieliście te ziarenka, jakie są małe i prawie niewidoczne? Ziarenka, które widzicie teraz na swoich ekranach, to ziarnka gorczycy. Gorczyca to roślina często spotykana w Palestynie. Cechuje ją właśnie to, że posiada bardzo, bardzo małe ziarnka, ale za to wyróżniające się wielką siłą wzrostu. Takie ziarnko posiane w ziemi potrafi w ciągu roku osiągnąć wysokość 3, a nawet 4 metrów, przyjmując formę drzewa, w którym mogą gnieździć się ptaki. Co takiego wspólnego ma ziarenko gorczycy z najbliższą 11. niedzielą zwykłą? Do czego Jezus wykorzystał je? Posłuchajcie uważnie Ewangelii na tą niedzielę, a zaraz wszystko świetnie zrozumiecie. Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus mówił do tłumów: Z Królestwem Bożym dzieje się tak, jak gdyby ktoś nasienie wrzucił w ziemię. Czy śpi, czy czuwa, we dnie i w nocy nasienie kiełkuje i rośnie. Sam nie wie jak. Ziemia sama z siebie wydaje plon, najpierw źdźbło, potem kłos, a potem pełne ziarno w kłosie. Gdy zaś plon dojrzeje, zaraz zapuszcza sierp, bo pora już na żniwo. Mówił jeszcze: Z czym porównamy Królestwo Boże lub w jakiej przypowieści je przedstawimy? Jest ono jak ziarnko gorczycy. Gdy się je wsiewa w ziemię, jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi. Lecz wsiane wyrasta i staje się większe od innych jarzyn. Wypuszcza wielkie gałęzie, tak że ptaki podniebne gnieżdżą się w jego cieniu. W wielu takich przypowieściach głosił im naukę, o ile mogli ją rozumieć. A bez przypowieści nie przemawiał do nich. Osobno zaś objaśniał wszystko swoim uczniom. W dzisiejszej Ewangelii słyszeliśmy dwukrotnie o zasianym nasieniu. Jezus o jednym ziarenku powiedział, jaka to była roślina, nazywając ją wprost, mówiąc, że było to ziarenko gorczycy. Gdyby ktoś z was chciał zobaczyć, jak ono wygląda na żywo, to może w domu zapytać mamę i spojrzeć do przypraw. Tylko zwróćmy uwagę, że Jezus nie mówił o gorczycy rosnącej w Polsce, ale o rosnącej w Palestynie, mówiąc, że to jest najmniejsze ziarenko ze wszystkich nasion na ziemi.
Gorczyca palestyńska ma takie podobne ziarenka jak nasz mak, tylko dużo mniejsze. Ale z tak maleńkiego ziarnka gorczycy wyrasta bardzo, bardzo duża roślina, wyrasta wielkie drzewo. Dlaczego Jezus mówi o ziarenku gorczycy? Co chce nam w ten sposób przekazać? Ewangelista Marek napisał, że Jezus głosił swoim uczniom naukę w przypowieściach, żeby mogli lepiej ją zrozumieć. Teraz należy zapytać, co te przypowieści nam mówią? Sam Jezus powiedział, że są to obrazy Królestwa Bożego. Na początku jest ono małe i niepozorne. Potrzebuje czasu na wzrost. Później staje się wielkie i potężne. I choć coś na początku jest małe i niepozorne, to później staje się olbrzymie, bardzo duże. Jezus, posługując się obrazem ziarna gorczycy, chce, żebyśmy zrozumieli, na czym polega rozwój Królestwa Bożego. Bo Królestwo Boże jest jak ziarnko gorczycy, które choć początkowo małe i niewidoczne, staje się w końcu wielkim drzewem. A czym jest to Królestwo Boże, o którym mówi Pan Jezus? Królestwo Boże to takie miejsce, gdzie widać panowanie Jezusa Chrystusa, czyli gdzie miłość, dobroć, uśmiech, wiara, sprawiedliwość, przebaczenie, modlitwa charakteryzują nasze życie. Pan Jezus powiedział, że Królestwo Boże jest w nas. Królestwo Boże jest w sercach uczniów Jezusa. To zamieszkiwanie Boga w nas jest czymś niezwykłym i bardzo ważnym dla nas. Czasem wydaje się nam, że jesteśmy za słabi, aby pokonać nasze słabości. Na przykład, kiedy zaniedbujemy obowiązki domowe z powodu zbyt długiego czasu poświęconego na gry komputerowe. Albo kiedy mamy trudności w przebaczaniu koledze czy koleżance. Albo kiedy w naszym życiu zaczyna dominować egoizm i nie chcemy dzielić się z innymi. Albo jeśli ciągle kłócimy się z rodzeństwem. Jednak Pan Jezus mówi do nas: chcę być waszym przyjacielem, chcę być jak najbliżej was. Chcę, abyście mnie poznawali. Czytajcie więc Pismo Święte. To jest moje słowo skierowane do was. Módlcie się, czyli rozmawiajcie ze mną jak najczęściej, bo chcę wam pomagać. Wtedy dobro w waszych sercach będzie się rozrastać, będzie nas zmieniać. Gdy będziemy w bliskiej relacji z Panem Jezusem, kiedy On będzie królował w naszym życiu, to wtedy będziemy bardzo szczęśliwymi i spełnionymi ludźmi.
Witajcie! Na dzisiejszych warsztatach proponuję wykonanie według przygotowanego szablonu drzewa, które pomoże nam zobrazować Ewangelię na 11. niedzielę zwykłą. Potrzebujemy materiały. Szablon drzewa, puzli, czerwoną kartkę, nożyczki, klej, brązową kredkę, zieloną kredkę lub zieloną kartkę. Wydrukowane elementy układanki wycinamy. Następnie na czerwonej kartce papieru układamy z nich drzewo. Ułożone drzewo przyklejamy do kartki papieru oraz kolorujemy na brązowo. Następnie kartkę z przyklejonym drzewem składamy i wycinamy kształt serca. Na sam koniec ozdabiamy nasze drzewo liśćmi. Możemy je narysować zieloną kredką lub na przykład wyciąć z zielonej kartki za pomocą dziurkacza i przykleić. Jak pewnie zauważyliście, nasze drzewo składa się z puzli wraz z napisami: wiara, miłość, modlitwa, przebaczenie, uśmiech, dobroć, sprawiedliwość. Ksiądz Mateusz wymienił w rozważaniu te wszystkie elementy jako przykłady wartości, dzięki którym w naszych sercach może wzrastać Królestwo Boże, do którego Pan Jezus w Ewangelii porównał wzrastające z ziarna gorczycy drzewo. Życzę Wam, abyście nie zrażali się słabościami, jakie Was spotykają w codzienności, ale potrafili oddać je Jezusowi, a On sprawi, że wyrośnie z nich Królestwo Boże, które coraz bujniej będzie wzrastało w Waszych sercach.